Zapraszamy Was dzisiaj do pałacu, a właściwie szpitala, gdzie w okresie drugiej wojny światowej sam szef S S Himmler spełniał wielkie marzenie Hitlera stworzenia idealnej rasy nadludzi. To właśnie w tym szpitalu były płodzone i rodziły się jasnowłose i niebieskookie dzieci czystej krwi aryjskiej. Noworodki, które nie spełniały oczekiwań, przebywały w drastycznych warunkach i umierały w męczarniach z wygłodzenia. Zgodnie z postanowieniami projektu Źródło Życia po okresie sześciu miesięcy doskonałe dzieci były zabierane i przekazywane rodzinom w Niemczech. Do dnia dzisiejszego wiele osób twierdzi, iż w piwnicach i murach tego szpitala wciąż słychać płacz noworodków i krzyki kobiet. Więc nie przedłużając, zabieramy Was na odkrywanie tajemnic tego obiektu.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Zabieramy Was dzisiaj do szpitala, bardzo smutnego szpitala, gdzie co po niektórzy opowiadają, że do dnia dzisiejszego słychać płacz dzieci i szlochanie kobiet. Czemu zaraz Wam wyjaśnię, ale na początek spójrzmy na fasadę budynku. Szpital zachował się w idealnym stanie, ponieważ w czasie drugiej wojny światowej, gdy armia radziecka miała tutaj wejść, wcześniej esesmani wywieźli w głąb u Niemiec pensjonariuszy tego szpitala. Mówiąc o pensjonariuszach, mam tu na myśli kobiety i dzieci, które się rodziły w tym szpitalu. W zasadzie nie, nie tylko rodziły, ale powstawały. Zaraz wam wytłumaczę czemu. Tuż przed wojną, jak i w trakcie drugiej wojny światowej powstało Źródło Życia. Źródło Życia powstało na polecenie Himmlera. Kim był? Himmler był najpierw szefem S S, a następnie był szefem Gestapo w okresie drugiej wojny światowej. Historycy spierają się, kto ważniejszy był, czy Hitler, czy on. My tu nie będziemy się spierać o te fakty, ale faktem jest to, że iż Himmler chciał stworzyć nadludzi, idealnych germańskich ludzi. Chciał, aby dzieci, które się urodzą, miały blond włosy i niebieskie oczy. Z tego powodu do tego szpitala, jak i paru innych, które są na świecie, zwożono kobiety i esesmanów dość wysokiej rangi, którzy, można powiedzieć wprost, spółkowali z kobietami, aby narodzone dzieci w przyszłości były idealną rasą panów. Wszystkie te dzieci składano w ofierze Hitlerowi. Jak wygląda to w środku? Zaraz zobaczymy, bo będziemy próbować wejść do środka.
Ok, słuchajcie, jesteśmy w środku. Weszliśmy od strony piwnic i co? Pierwsze co, rzucają się nam piece, bardzo stare piece, które ogrzewały ten szpital cały. Ale jest jeszcze coś. Doczytaliśmy się wcześniej, iż jeżeli dzieci, które rodziły się w tym szpitalu, miały jakiekolwiek wady genetyczne, czego nie powinno w ogóle być, ponoć były momentalnie palone w piecach. Nie wiem oczywiście, czy te piece, które widzimy tutaj, chociaż są bardzo stare, są z okresu drugiej wojny światowej, ale powiem szczerze, ciarki przechodzą, jak sobie pomyślimy, że to w tych piecach palono. Piwnica jest bardzo ciemna, e, atmosfera no raczej nie jest sprzyjająca. Ciarki przechodzą z chwilą, gdy idziemy dalej. Wchodzimy aktualnie, słuchajcie, na poziom, można powiedzieć, minus jeden. Wszystko wyłożone jest idealnie w płytkach. Musiałem się troszeczkę rozglądać. Słuchajcie, tu jest masa korytarzy, nie wiedziałem, w którą stronę iść. Poszliśmy sobie w lewo. No i co, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, wchodzimy po kolei do pomieszczeń. Widzimy boiler na wodę dla szpitala, gdzie była przechowywana. No i co rzuca mi się bardzo mocno w oczy? Ściany. Tak jak widzicie, wszystkie są wyłożone w płytkach. A pamiętać trzeba, że jesteśmy na poziomie minus jeden. Czemu ktoś w piwnicy wykładał płytki? Nie umiem Wam dzisiaj na to powiedzieć. Wszystkie pomieszczenia, tak jak widzicie, są już puste, ale w bardzo dobrym stanie zachowanym. Tam chyba widzę schody, tak, będą schody do góry, to sobie wejdziemy później. E, czy to są na zewnątrz? Nie, słuchajcie, weszliśmy dołem, ale tu jest jeszcze jedno wyjście, czyli w razie czego będziemy mogli sobie tą stroną wyjść. A pójdziemy sobie w lewo. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze w lewo. Następne, proszę Państwa, pomieszczenie całe wyłożone w płytkach, nie rozumiem tego. Tak jak powiedziałem wcześniej. Co działo się w piwnicach, że płytki były potrzebne? Ciężko mi jest powiedzieć. Ale tak jak, tak jak widzicie, te pomieszczenia mógłbym określić jako lochy. Lochy piwniczne. Zobaczcie kształt tych sufitów.
Ktoś by mógł powiedzieć idealne lochy, a korytarze są tak długie, że spokojnie możemy określić to właśnie w taki sposób. Tu chyba będziemy mieli łazienkę. Już Wam mówię, jak to wygląda. Wszędzie płytki. Ciężko jest się połapać w tych pomieszczeniach. Pewnie też już zauważyliście, że na podłodze zachowały się idealne płytki. Pamiętajcie o tym, że sam budynek powstał na początku dziewiętnastego wieku i część płytek na podłodze oraz ścianach są oryginalne jeszcze. Kolejne pomieszczenie puste. Potężne, obszerne. Nie umiem Wam dzisiaj powiedzieć, co oczywiście się działo w tych pomieszczeniach, ale pomieszczenia są olbrzymie, a tutaj tu mamy następne pomieszczenie wyłożone na ścianach boazerią i słuchajcie, wózek. Zaraz Wam go pokażę bliżej oczywiście. Zobaczcie ściany. Czyli można powiedzieć, że w tym pomieszczeniu e, nie było to pomieszczenie piwniczne, jednakże do spotkań może bawialnia dla dzieci. Może w taki sposób bym to określił, no i ten wózek. Powiem szczerze, jak go zobaczyłem przy wejściu, ciarki mnie przeszły. Widok jest, powiem szczerze, powalający, z tego powodu, że jak widzicie, wózek jest bardzo stary. Nie wiem, czemu tu jeszcze stoi, nie wiem, kto go oczywiście pozostawił. Opuśćmy tą bawialnię. Tam mamy schody. A tu mamy łazienkę, z tego wynika. Czyli tu też jest łazienka. Tak, słuchajcie, wchodzimy do łazienek. W piwnicy, w piwnicy łazienki tu mamy lodówkę. Oczywiście, tak jak widzicie sami, lodówka raczej jest z dzisiejszych czasów, powiedzmy P R L-owskich, nie z okresu drugiej wojny światowej, ale przerażają mnie te płytki na tych ścianach, gdzie po raz któryś wam podkreślę, że jesteśmy w piwnicy. Czyżby często musiały być te ściany zmywane od czegoś? Pewnie rozumiecie mój tok myśleniowy. No i te korytarze. Słuchajcie, olbrzymie, długie korytarze piwniczne. Przytłaczający widok, a teraz zobaczcie sami, ciemnica. Okej, ale już wyszliśmy sobie z tych piwnic, idziemy, słuchajcie, do góry. Będziemy, myślę, z tego co tutaj widzę, kierowali się do wejścia głównego, a raczej vis-a-vis niego, bo nie weszliśmy przez wejście główne. Tak, słuchajcie, widzę już powoli wejście główne. Tak mi się wydaje, że tam jest, przed nami, już zaraz wam pokażę.
Tutaj mamy tak jakby przyjęcia, zgłaszania się osób było. Wiatrołap, o! Taka rzadkość, zobaczcie, wiatrołap przy wejściu, już dzisiaj bardzo rzadko spotykane. Tam mamy po prawej stronie główne wejście, tak jak teraz wam właśnie pokazuję. I korytarze. Bardzo długie, olbrzymie korytarze z zachowanymi pięknymi płytkami na podłodze. Pierwsze pomieszczenie, słuchajcie, puste, nie będziemy w ogóle tutaj wchodzić. Zaglądniemy do drugiego pomieszczenia. Wszystkie pomieszczenia bardzo wysokie, obszerne, tak jak mówiłem wcześniej. Tapczany. Kurczę, nie wiem, co mam powiedzieć. Słuchajcie, tapczany chyba są z czasów P R L u oczywiście, bo tak to trzeba powiedzieć. Co one tu robią? Nie wiem, bezdomni, bardzo wątpię. Raczej czas P R L u. Może pracownicy budowlani, którzy tutaj próbowali remontować ten budynek, ponieważ został on pewnego dnia sprzedany. Aktualnie się nic nie dzieje w tym budynku, jest zamknięty od bardzo dawna. Jak widzicie na ścianach oczywiście instalacja elektryczna kompletnie usunięta. Tam mamy łazienkę na wprost, już widzę, zaraz wam pokażę ją, jak wygląda. A tutaj, tutaj mamy następną ze sal i, i windę towarową. Tak, słuchajcie, tu była winda towarowa, oczywiście już jej nie ma. Pozostał tylko ślad, tam są schody na wyższe piętra, wyjście boczne z budynku i kolejna z łazieneczek. Też bardzo w dobrym stanie zachowana. Tak jak na urbexach wielokrotnie jesteśmy i wy też, to wiecie o tym, że, że te łazienki są w katastroficznym stanie. No ale dobrze, żeby nie przedłużyć, weszliśmy sobie, słuchajcie, do drugiej łazienki. Tak, wcześniej również wspominałem, łazienka w idealnym stanie, piękne płytki na ścianach. Niespodzianki oczywiście wam nie będziemy pokazywać, bo to się mija z celem. I mega wielkie korytarze. Poszliśmy sobie troszeczkę wyżej na piętro pierwsze. Piętro pierwsze, tak jak widzicie, też również jest kompletnie puste. E, instalacja elektryczna jeszcze gdziekolwiek jest, nie jest rozszabrowana, a tutaj, słuchajcie, czy to jest, moment, czy to jest łóżeczko, boki od łóżeczka dziecięcego?
Tak.
Myślę, że chyba tak, słuchajcie. Chyba mamy przed sobą boki od łóżeczka dziecięcego, czy z okresów drugiej wojny światowej? Wątpię oczywiście, ale to też przytłacza, wiedząc, co tutaj wcześniej się działo.
No i jesteśmy, słuchajcie, na piętrze drugim, wchodzimy do kaplicy. Jest to kaplica, nie tak jak oczywiście pewnie myślicie, katolicka, ponieważ w okresie drugiej wojny światowej odbywały się tutaj ceremonie poświęcenia dzieci świeżo narodzonych, które były w trakcie ceremonii poświęcone oczywiście Hitlerowi. Słuchajcie, piękna kaplica, spróbuję wam ją pokazać całą z wysoka. Bardzo ładnie zachowana, wielkie, obszerne okna, wysokie, dające duże światło. I tak jak widzicie, masa płytek ceramiki zachowana na tych ścianach robi wrażenie. Naprawdę kaplica robi wrażenie. Piękne sklepienia. No i to w zasadzie moglibyśmy was tak oprowadzać po całym budynku. Większość tych pomieszczeń oczywiście jest kompletnie pustych, tak jak widzieliście. Staraliśmy się wam pokazać przede wszystkim fasady tego budynku, bo są przepiękne, tak jak widzicie, kolumny po prawej stronie z chwilą, gdy schodzimy po schodach. Piękne płytki, które tak jak również tu właśnie wam, wam, wam pokazuję. I przede wszystkim pokazać historię tego budynku. Historię budynku, gdzie co po niektórzy tak jak opowiadają, po dzisiejszy dzień słychać płaczy dzieci, tak jak wcześniej już wam mówiłem. My tego nie słyszeliśmy, ale sam budynek jest przytłaczający, wiedząc, co tutaj się działo. Zejdziemy, słuchajcie, jeszcze z wami sobie do piwnicy. Będzie to taki krótki urbex oczywiście, ale zejdziemy do piwnicy, ponieważ bardzo intrygują mnie te piece, które były na samym początku. Bo jeżeli historia opowiedziana w internecie przez pewne osoby jest prawdziwa i dzieci były palone w tych piecach, narodzone, które miały defekt jakikolwiek, to słuchajcie, będziemy oglądać, tak jak już wam właśnie teraz pokazuję, kawał brzydkiej historii, bardzo przygnębiającej. Na moje oko te piece mogą być z okresu drugiej wojny światowej, bo są nitowane jeszcze, jak widzicie. Więc jeżeli tak było, to w zasadzie powinniśmy poświęcić chwilę na zadumę. Zadumę w tym miejscu, zanim wyjdziemy z tego budynku. Więc my powoli będziemy się z wami żegnać, pokazując te przykre miejsce. I zapraszamy na kolejny Urbex z nami.
Cześć!